Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego mam dzisiaj takiego banana na twarzy, to dlatego, że Lego ostatnio zrobiło mi niespodziankę i znowu rozszerzyła ofertę klocków, które nawiązują do gier komputerowych, gier konsolowych, gier wideo. Powoli zaczynam się odrobinkę obawiać, ponieważ tych tytułów, które mnie interesują do układania w postaci Lego, jest coraz więcej. A to oznacza więcej zakupów. Tym razem Lego rozszerzyło swoją klockową ofertę o Animal Crossing. A jeżeli macie Nintendo Switcha, to nie ma szans, żebyście przynajmniej nie usłyszeli raz o Animal Crossing. O grze z 2020 roku, która nieustannie ściąga przed ekrany Nintendo Switch rzesze graczy po to, aby żyć swoim osobnym, ekstra magicznym życiem na wyspie. Dlatego kiedy zobaczyłam, że Lego ogłosiło <laughs> premierę tych zestawów, to byłam absolutnie bezsilna. Musicie mi pomóc je ułożyć i na koniec stwierdzimy, który z zestawów jest fajniejszy, czy warto inwestować w pozostałych, ponieważ są jeszcze trzy dodatkowe. Natomiast ja wzięłam, jak to się nazywa? <laughs> Odwiedziny w domu Isabelle i Nook Cranny and Rosie House. Same pudełka wyglądają dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam pudełka z Lego z Animal Crossing, czyli są super kolorowe i przeurocze. Taka mała podpowiedź dla Was, póki te zestawy są jeszcze dość świeże, można je wyrwać w całkiem dobrej cenie, więc jeżeli zamierzacie inwestować, to albo teraz, kiedy zaraz po premierze jest całkiem spora promocja, albo za jakiś czas, kiedy będą jakieś obniżki.
Zatem jestem już po układaniu obydwu zestawów. Obydwa bardzo mi się podobały i obydwa z radością postawię na półce, zwłaszcza że jest to specyficzny zestaw, bardzo mocno przypominający serię Mario. Chodzi mi tutaj o jego modułowość i możliwość zmieniania pewnych elementów wedle własnego widzimisię. Można te domki ustawiać po ułożeniu w dowolnej kolejności, w dowolnym układzie. Można też dodawać jakieś drzewka, albo na przykład palemki, albo pojedyncze wyspy zieleni z jakimiś warzywami, czy choćby nawet stojakiem z parasolem, gdzie mogą siąść nasi bohaterowie. Przez to te wszystkie zestawy są ze sobą w jakiś sposób kompatybilne i pozwalają nam się bawić, zwłaszcza jeżeli jesteście młodszym odbiorcą tego zestawu, zwłaszcza że na pudełkach jest napisane 6+ albo 7+. Ja jestem znacznie starszym odbiorcą tego zestawu, ale wciąż bardzo mi się podobała ta możliwość rozbudowania go w sumie tak, jak ja mam na to ochotę. Tak samo w skład zestawu dostajemy całkiem sporo dodatkowych klocków, które zostają nam na koniec układania, a także ekstra okna, które pozwalają nam zmienić ewentualnie koncepcję tego, jak powinien wyglądać domek konkretnej postaci, którą sobie wybierzemy. Tak samo podobały mi się wnętrza domków, które są do waszej swobodnej interpretacji. Możecie ustawić tam meble tak, jak wam się podoba, według tego, co jest pokazane na przykład w instrukcjach, albo na przykład wedle własnego pomysłu. Jedyne, co mnie zastanawiało w trakcie układania tego zestawu, to ja nie mam sześcioletnich dzieci, ale wiecie, pamiętam po sobie, że byłam dzieckiem, które było strasznie ciekawskie i często zjadało różne elementy, również Lego. Mam na swoim koncie pożarcie Lego, dosłownie klocka Lego, przeżyłam, ale zastanawiam się, czy dla sześciolatka ewentualnie taki element może nie być ewentualnie kuszący do wsadzania sobie w buzię, a tutaj jest całkiem sporo takich naprawdę malutkich elementów. Na to pytanie mam nadzieję, że odpowiedzą mi rodzice, którzy tam gdzieś mnie oglądają, czy ewentualnie nie baliby się dać takiego zestawu swojemu dziecku, żeby przypadkiem nie połknęło na przykład pilota do telewizora, który mierzy sobie dosłownie 1,5 centymetra. Sympatyczną jest również możliwość odginania dachu, przez co postacie, które zostały dołączone do zestawów, mogą dość swobodnie wejść do środka i nie ma tego problemu, że musimy go jakoś tam wciskać i próbować umiejscowić. Po prostu odsuwamy dach, potem zamykamy i na przykład Izabel już sobie leży na łóżku.
Prześwietna według mnie jest ilość detali w tym zestawie, jak choćby nawet skrzynka na listy, która zawiera malutki list w środku, który naprawdę można wrzucić do tej skrzynki poprzez tą dziurkę w skrzynce. Ja oczywiście nie wzięłam tutaj ze sobą wszystkich domków, ale pokażę Wam je na przebitkach. Uważam, że razem prezentują się przecudnie i szczerze mówiąc nie jestem w stanie stwierdzić, który z tych zestawów podoba mi się bardziej. Chyba postawię na Isabelle przez to, że jest po prostu bardziej dostępna cenowo, ponieważ obecnie na promocji ten zestaw kosztował około 150 zł. Tak jak wspomniałam na początku, zdecydowanie polecam Wam rozejrzeć się za tymi zestawami teraz, w momencie kiedy wyszły, ponieważ teraz często są na promocji, albo za jakiś czas, wiecie, jak zaczną się święta, czy jakieś okazje, Dzień Dziecka, wtedy myślę, że możecie sprawić sobie prezent. Tak samo w kwestii szczegółów, w momencie kiedy budujecie, bardzo często w pewnych miejscach są poukrywane różnego rodzaju elementy, jak choćby nawet tutaj przed sklepem znajduje się swego rodzaju skrzynia, w której faktycznie będziecie mogli umiejscowić jakieś warzywa, co jest bardzo fajnym aspektem, bo ten zestaw ma bardzo dużo takich małych, skrywanych, uroczych tajemnic w sobie. Jedyne ale do tego zestawu, jakie miałabym, to to drzewko, które znajduje się w zestawie Isabelle. Zdecydowanie nie używajcie dużo siły w momencie składania go, ponieważ tam również znajduje się pewna tajemnica wewnątrz tego drzewa. Jednak powoduje to, że wnętrze jest kompletnie puste i zdarzyło mi się w pewnym momencie, że kiedy dociskałam jabłka, które miały się znaleźć na tym drzewie, całe to drzewko po prostu się rozpadło mi w rękach i potem musiałam zbierać porozrzucane elementy po całym pokoju. Same postaci z gier dołączone do zestawu są według mnie świetnie odwzorowane. Jeżeli jesteście fanami Animal Crossing, to uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. Nie ma się absolutnie co zastanawiać i pewnie w przyszłości skompletuję resztę, bo przy tych dwóch zestawach bawiłam się wybornie. Klasycznie w przypadku instrukcji do LEGO tutaj absolutnie nie mam się do czego przyczepić. Za każdym razem te instrukcje są świetnie wykonane, są bardzo przejrzyste, bardzo zrozumiałe. Nie miałam żadnego momentu, w którym po prostu nie byłam w stanie zrozumieć, co się znajduje na tej instrukcji. I wiem, że z jednej strony wydaje się to oczywiste, że LEGO jednak robi bardzo dobre instrukcje, ale wspominam o tym z takiego recenzenckiego obowiązku, abyście wiedzieli, że na pewno każdy je zrozumie. Zatem jeżeli jesteście fanami Animal Crossing, jesteście fanami LEGO, uważam, że są to zestawy, nad którymi absolutnie nie ma się co zastanawiać. Jeżeli znajdziecie je choćby nawet na promocji, po nieco niższej cenie, to zdecydowanie Wam polecam. Ja się bawiłam świetnie, a mam zdecydowanie więcej niż 1+. I myślę, że wiele osób, które uwielbiają tą grę i uwielbiają klocki LEGO, również będą się bawić bardzo dobrze. Zatem na dzisiaj ode mnie to już wszystko. Kolejna wspaniała gamingowa rzecz trafiła do mojej kolekcji. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że kiedyś ją uzupełnię o kolejne zestawy. Tymczasem Wy napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tych zestawach, jeżeli mieliście okazję je zobaczyć, albo po prostu obejrzeliście je w trakcie filmiku i co o nich myślicie, czy uważacie, że jest to zestaw wart Waszych pieniędzy, czy nie. Tymczasem ja z małą Izabel zachęcam Was do zostawienia lajka, suba, dzwoneczka udostępnienia tego wideo szerokiemu światu i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie już za tydzień przy okazji kolejnego materiału, w którym również mam nadzieję, że będę mieć dla Was świetne rzeczy powiązane z grami. Ale pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, poukładajcie sobie coś fajnego albo pograjcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!